Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Kontynuujemy zadania, zadania z Battle Passa płatnego. Świetnie. Zniszczyłem budowlę przeciwnika. Jakoś tutaj brzydko się zrobiło, mgła, nie wiem, o co chodzi. Padam stąd. Co to jest? Jestem celem. No to będę miał obu zaraz. Teraz tak, ryby już chyba nie połowię sobie, także sobie odpuszczę. Chociaż ryby są lepsze niż te apteczki, czasami mam wrażenie. Możecie napisać w komentarzu, co wolicie, zjeść rybkę czy wziąć apteczkę. Co mnie dopaść. To pięć minut, tak długo muszę żyć w stresie. Czy ktoś mnie namierzył? Nie jakiś super gracz. Dobra, zostało cztery minuty i czterdzieści sekund. Ten czas bardzo wolno idzie, kiedy jesteście celem. I nie wiem, co mam robić. Kurczę, tutaj jest ten amunicja. Tylko sto P D dostaję, a wcześniej miałem tysiąc P D. Dlaczego tak mało? Bo mam jedenasty poziom chyba dlatego. Im jesteśmy wyżej, tym gorzej wchodzą te poziomy. To jest niesprawiedliwe. Co to jest? Ja się boję. Boże, Boże, jak się wystraszyłem, to są wilki. sześćdziesiąt P D za takiego niebezpiecznego wilka. Wiedziałem, że zginę, kurde, to było do przewidzenia, nie? Słabo, słabo. Coraz gorzej, im wyżej jestem na poziomie, tym gorzej mi idzie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.
Jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. A jeśli podoba Ci się kanał, nie zapomnij go zasubskrybować.